Ah, sí, acá no, esto es VIP.
To miejsce dla VIP-ów.
Bueno, gracias.
Dzięki, jest super.
Sí, me encanta. Que Dios los bendiga.
Proszę zostać z Bogiem. Nie mów mi na pan.
No puedo evitar pensarte, no puedo sin perder la razón. ¿Cómo haremos? No puedo evitar
Hey, Tomás, Tommy.
Tomás.
Hey.
Hola.
¿Cómo andás?
Co słychać?
¿Cómo andás?
Qué lindo, estás de
Me llamo Tommy.
Mam na imię Tommy?
pie, ¿estás bien? Tomás, sí.
Tak.
Ah, bueno, no sabía, no sabía.
Nie wiedziałem.
¿Te sentís bien?
Dobrze się czujesz?
Sí, la verdad que sí, me siento muy bien, 10 puntos.
Świetnie.
¿No te acordás de nada?
Nic nie pamiętasz?
Preguntame más.
No.
Nie.
Escúchame, ¿por qué no vamos a sentarnos ahí adelante si vemos mejor?
Usiądźmy z przodu, będzie lepszy widok, stąd nic nie widać.
No, de acá no se ve nada, ves todo de costado. La coreo se ve lindo de adelante. Vamos ahí, vamos ahí.
Bueno,
¿Qué haces vos acá?
Co ty tu robisz?
Yo, nada, estaba...
Przyszedłem na występ.
Vine a ver el espectáculo.
Sí, el espectáculo, pero no...
Nie wolno mu nic mówić.
No puedo decir nada.
Tarde, ¿eh?
Ah,
Me dijo de todo.
Za późno, już mi powiedział.
¿qué te dijo?
Co?
Y varias cosas.
Ah,
Dużo rzeczy.
No,
bueno, pero no podés estar acá. No sabía,
Nie wiedziałem.
no me hizo
Nie
no sabía.
mal igual.
zaszkodził mi.
Bueno, después nos vemos. Dale, cualquier
Do zobaczenia.
Dale, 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 dale.
Jakby co, przyjdź do mnie.
cosa, venite ahí adelante, así te presento, ¿sí?
Dale, dale.
Nos vemos.
Chao, Nico.
Cześć, Niko.
Escúchame, yo me tengo que ir al otro lado del escenario, pero va a estar todo bien, vos tranquilo.
Muszę iść na drugą stronę, nie denerwuj się.
Sí, sí, estoy tranquilo.
W porządku.
¿Vos sos? Porque él, de Nicolás, vos sos amigo.
Kim jesteś? To jest Nicolas.
Tu mejor amigo, tu hermano.
Jesteś moim przyjacielem?
Igual no te puedo decir mucho porque es orden del médico, así no se te vuela la cabeza.
Najlepszym. Lekarz zabronił ci mówić szczegóły, żeby nie rozsadziło ci głowy.
Está bien, está bien. La orden me está molestando un poco, pero me la tengo que bancar.
Ten zakaz trochę mi przeszkadza.
Ok.
Un placer.
Quédate bien, ¿eh?
Nie ruszaj się stąd.
Quédate acá, tranqui.
¡Bravo!
Brawo.
¡Bravo, Conero!
Brawo, Czarnooka.
¿Qué hace Gilda?
Co robi Hilda?
¿Qué hace Gilda? ¿Qué hace Gilda?
Na co pokazuje?
Ahí.
Sono contento. Sí. Muy bien, ¿eh? Muy bien.
Pięknie.
Eminencjo. Widział ksiądz Tomasa biskupa?
No. No,
Nie, mówi, to nasz chór.
Qualcosa,
Grazie, zaczekajcie chwilę.
Perché?
Bene, bene, sarà possibile.
Nie do wiary.
¿A quién buscas?
Kogo szukasz?
<laughs> Tampoco para tanto.
Byłaś świetna, pięknie śpiewasz.
Gracias, gracias, pero ¿Cómo no vas a traer
Musimy iść. Jak śmiesz tu przyprowadzać Tomasa? Doskonały występ. A co ze mną? Przecież mówię. Patrzyłeś na nią. Nie widziałaś. Co tu robisz? Wiem, że muszę uważać. Wyjaśnij mi.
No, no tengo nada que
Nie ma czasu. Wyjaśnię, ale na zewnątrz.
Bueno, permiso.
Muy bien de civil.
Dobrze ci po cywilnemu.
Te escuché, Máximo.
Widziałam. Patrzyłeś na nią. Gdzie Esperanza? Była tutaj. Gdzie jest teraz? Wyszła z Tomasem, już ich nie ma.
Para aquel lado, no sé. Estaban acá, pero no.
No, qué pena, qué pena.
Szkoda, że Tomas nie mógł przyjść na ten występ.
Peccato, peccato che Tomas non c'è, non ha visto il show perché sì, ha tanto da fare.
No, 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 paren, dejen de
Przestańcie okłamywać biednego człowieka.
Que le dejen de mentir al pobre cristiano.
Dosyć tego. Tomas był tu z Esperansą, zakonnicą, bo są razem.
Okay, cállate.
Wyszli, żeby się obściskiwać. Chcę mu powiedzieć prawdę.
Contenta che siamo tutti insieme qua per vedere il show.
Rozumie ksiądz?
Loro stanno bene come coppia, quindi litigano, sì, certo, è un problema.
Chodzą ze sobą.
Andate para allá.
Zabierz ją.
No, niente.
¿Todo bien?
Wszystko w porządku?
Para mí deberíamos preocuparnos por Tomás.
Martwimy się o Tomasa, trzeba coś zrobić.
Bueno, obvio,
Pewnie. Nie wie, gdzie mieszka, jak się nazywa.
Vive, ni cómo se llama. No.
A jeśli się zgubi?
Bueno, pero no podemos hacer Tenemos que estudiar.
Nie możemy zrobić nic więcej.
Aparte, no sé, ya lo están Nicolás.
Musimy się uczyć. Szuka go Nicolás, Esperanza, twój tata.
Se me ocurren tantas
Mam tyle pomysłów. Tyle pomysłów. Albo się uczymy, albo ćwiczymy.
Bueno, ensayar.
Wolę poćwiczyć.
A ver si viene.
Ja powiem Fede i Valen.
Y le digo a Fede, a Valen y bueno, ya está.
Bueno, no. Te voy a explicar una cosita.
Wyjaśnię ci coś.
Lo tengas por sabido.
Po tym, co zrobił mojej przyjaciółce, Fede dla mnie nie istnieje. Valentina też.
Murió con Fede.
Więc kogo zawiadomimy?
A Dominga.
Dominga.
¿Vos te diste cuenta del negocio?
Masz pojęcie, przed jaką stoimy szansą? O czym ty mówisz? O szansie na biznes.